Co tak naprawdę powiedział papież Franciszek do młodych w Singapurze? Ten pan, młody redaktor, twierdzi.
Wspomniałeś tutaj o Azji. Papież Franciszek niedawno był w Azji, wspomniałeś też o indyferentyzmie religijnym. Pisałeś o tym, że Franciszek w zasadzie powiedział i, i przywołałeś, że to jest któraś kolejna taka jego wypowiedź, że w zasadzie wszystkie religie tak samo prowadzą do, do Boga, wszystkie religie tak samo prowadzą do zbawienia.
Ale co tak naprawdę powiedział papież Franciszek? Po pierwsze powiedział, że religie prowadzą do Boga, ale są to różne języki, nie takie same. Słyszycie? Różne języki. I pozostaje też pytanie w takim razie, czy religia w ogóle może prowadzić do Boga, bo jeżeli może, to wypowiedź papieska jest jak najbardziej katolicka. Sięgnijmy do świętego Pawła w siedemnastym rozdziale Dziejów Apostolskich. Czytamy o tym, jak Paweł znalazł wiele bożków i bóstw w Atenach i był bardzo zresztą zagniewany, ale w mowie na Areopagu mówił: znalazłem wśród tych waszych ołtarzy ołtarz poświęcony nieznanemu Bogu. Ja głoszę wam to, czego wy nie znacie, tego Boga, którego czcicie nie znając. Bardzo prosta, prosty wniosek, że według nauki katolickiej, która czerpie z tradycji i z Pisma Świętego, jak najbardziej religie w jakimś sensie prowadzą do Boga. Nie tak samo jak religia czy chrześcijaństwo, ale prowadzą. Więc papież tutaj się nie myli, mylą się ci panowie. Mylą się jeszcze w czym? Mianowicie w tym, że biorą spotkanie papieża, które z młodymi innych, innych religii, spotkanie mające na celu pewien dialog międzyreligijny, budowanie pokoju, między innymi właśnie wychowywanie młodych do tego, aby nie wzrastali w przemocy wzajemnej, która jest taką plagą na świecie. Muzułmanie w, w Indiach, chrześcijanie są doświad- doświadczają takiej przemocy. Więc papież głosi tolerancję, szacunek i też otwartość na to, żeby krytykować, ale też, żeby zobaczyć, że inny też może mieć swoją drogę do Boga. To zresztą, mając doświadczenie misji w Sudanie, widziałem wielu muzułmanów, którzy byli naprawdę bożymi ludźmi i życzliwie się odnoszącymi także do mnie jako do księdza.
I otóż ci, jaki jest błąd tych panów redaktorów z Nowego Ładu? Mianowicie py- pytają się, jaka jest w takim razie wiara papieża i odpowiadają, sięgając do jego przemówienia do młodych innych religii i przekrzywiają sens jego wypowiedzi, zamiast sięgnąć do na przykład encykliki o wierze, którą papież jako pierwszą opublikował zaraz po swoim po rozpoczęciu pontyfikatu, czy do adhortacji Evangelii Gaudium, gdzie przeczytam wam fragment tej, tej adhortacji, zwłaszcza od sto sześćdziesiątego numeru, gdzie papież pisze o kerygmacie chrześcijańskim. Polecenie misyjne Pana zawiera wezwanie do wzrostu wiary, gdy wskazuje: uczcie narody zachowywać wszystko, co wam przykazałem. W ten sposób widać jasno, że pierwsze przepowiadanie powinno również otworzyć drogę formacji i dojrzewania. Każdy człowiek potrzebuje coraz bardziej Chrystusa i ewangelizacja nie powinna dopuścić do tego, aby ktoś się zadowolił czymś małym, ale żeby mógł powiedzieć w pełni: teraz zaś już żyję nie ja, lecz żyje we mnie Chrystus. Czyli zarzucanie papieżowi to, że pozostaje, że jego wiara to jest właśnie takie rozmywanie na, y, mające na celu, nie wiem, pokój y, i że na tym się kończy, jest złośliwe i nieprawdziwe. I mnie serce boli, kiedy słucham tych młodych ludzi zaangażowanych, którzy tak krytykują papieża w sposób taki nieuczciwy. Też no, widać wyraźnie, że zajmują się bardziej polityką niż wiarą chrześcijańską. Warto też zajrzeć do najnowszej encykliki papieskiej opublikowanej dwudziestego czwartego października tego roku, poświęconej sercu Jezusa. I w tej encyklice papież na końcu, podsumowując, właściwie cała encyklika jest poświęcona miłości Chrystusa, jest poświęcona też świadkom tego, tej, tej miłości serca Jezusa, między innymi Karola de Foucauld, który ewangelizował muzułmanów poprzez po prostu obecność między nimi i adorację Najświętszego Sakramentu. I zginął z tego powodu zresztą.
Także zapraszam do tego, aby popatrzeć na papieża Franciszka w duchu Bożym i nie ulegać pokusie, niestety, bram otchłani, które próbują zniszczyć Kościół, atakując autorytet papieża i tak wielu ludzi przekonując, żeby go nie słuchać.
E per favore non dimenticatevi di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci. Quanta gente!
Cari amici.